Witam serdecznie. Dzisiaj kilka słów o tym, czy opłaca się zamontować fotowoltaikę samodzielnie. Wrócimy tylko na chwilkę do filmu ostatniego, czyli o tym, kiedy zaczniemy w końcu oszczędzać albo jakby zarabiać, jak zwał, tak zwał, na tym czymś, co zamontowaliśmy sobie na dachu czy na gruncie, czyli instalację fotowoltaiczną firmą. I jak wiecie, wyszło, że to tak będzie około 8 lat. Ale niektórzy tam piszą, że to może być trochę mniej, bo czegoś tam nie ująłem, więc załóżmy, że będzie to 7-10 lat. Zwrot z instalacji fotowoltaicznej, wtedy będziemy dopiero, wyjdziemy na zero z tej inwestycji. Tam też jeszcze Wam wspomnę, bo niektóre osoby na przykład mówią, że nie ująłem ulgi termomodernizacyjnej, ale tu trzeba pamiętać, że ta ulga nie wszystkim się należy. Zależy, czy pracujecie, czy nie pracujecie, czy pracujecie w Polsce, czy gdzieś, zależy, gdzie płacicie podatki. Niektórzy skorzystają z tej ulgi, a niektórzy po prostu nie. Ale mogłem oczywiście o tym wspomnieć. No i druga sprawa, o której w wielu komentarzy, tam właśnie wiele komentarzy widziałem, osoby piszą, że ja się mylę, bo nie można dostać dotacji, jak nie zamontujemy od 1 sierpnia tego roku <clears throat> magazynu energii. I to są dość stanowcze takie komentarze, a ja Wam powiem, że to nie jest prawda. Oczywiście ja mówiłem o 6 tysiącach bez magazynu energii i bez tego, co w sumie nie podnosi wcale w zasadzie kosztów instalacji, czyli magazynu ciepła. Magazyn ciepła, czyli nie musicie wcale, pamiętajcie, nie musicie teraz zakładać fotowoltaiki z magazynem, ale widzę, że to chyba jest właśnie próbowanie ludziom wcisnąć te magazyny drogie za pierdyliony złotówek, żeby w ogóle dostać dotację te 7 tysięcy, bo wiadomo, że jak założymy od 1 sierpnia, zakładamy panele na dach, to musimy założyć tam magazyn energii lub magazyn ciepła, pamiętajcie, lub to i to. Teraz, co to jest magazyn ciepła? Magazyn ciepła to zwykły podgrzewacz wody, pamiętajcie, to jest zwykły boiler, który kupujecie w, nie wiem, w jakimś markecie, czy tam przez internet, co chcecie. Łatwo to podpiąć, łatwo to wpiąć, nie ma żadnego problemu. 100 litrów kosztuje 2000, 100-litrowy taki boiler, bo no już jak brać to, żeby na przykład w ciągu lata, kiedy pracują panele, żeby nam grzało cały czas wodę użytkową, czyli 100 litrów to w większości rodzin wystarczy. 100 litrów pojemności taki boiler kosztuje 2000 zł, czyli podniesie Wam koszt instalacji o 2000 zł, tak? Oczywiście pamiętajcie, jak sami kupujecie to, nie? Bo jak firmą, no to nie, oni policzą z 5 razem z montażem za taki magazyn ciepła. Ale tu chodzi o to, że można wykorzystać tą jak gdyby drugą ścieżkę, niekoniecznie montować magazyn energii, tylko magazyn ciepła za 2000, który da Wam 1000 zł dodatkowej jakby zwrotu dofinansowania, czyli nie 6, a 7 tysięcy, plus 1000 zł z 50% kosztów tego magazynu ciepła. Nie musicie wcale montować magazynu energii. Jeżeli ktoś nie chce mieć w garażu, w szopie tych baterii, tego fajnego, super wspaniałego magazynu, który kosztuje na przykład 20 tysięcy złotych, a raptem na fakturze się robi 30 czy 35, który działa na zasadzie wepnij, wypnij i to już jest. Ja bym w sumie taki magazyn podłączył w ciągu godziny, gdzieś na tym nie znam. Osoba, która się na tym zna i robi to, to nie wiem, pół godziny może podłączyć, bo tam są tylko, patrzcie, cztery, tego nie widzicie paluszka, 4 kable, tak? W takim magazynie gotowcu, czyli uziemienie, plus, minus i komunikacja. Wszystko. I to są wpięte w magazyn, przejdą przez rozłącznik, takie zabezpieczenie i wchodzą do falownika. Koniec po robocie. I taki magazyn kosztuje 20 tysięcy, na fakturze 30 tysięcy, potem jest 15 tysięcy dotacji, więc 15 tysięcy kosztuje Was taki magazyn. Tu się zastanówcie, bo trochę się rozjeżdżam, ale zastanówcie się, czy nie lepiej jest zrezygnować sobie z tej dotacji z magazynu i zrobić sobie magazyn samemu. 15 kWh, przepraszam, KWH za 5 tysięcy złotych. Ale to już zupełnie o czym innym film, tak tylko tutaj dla wyjaśnienia. Wcale nie musicie zakładać magazynu energii na dzień dzisiejszy, kiedy montujecie panele fotowoltaiczne na dachu czy na gruncie. Możecie wykorzystać ten drugi właśnie magazyn ciepła. Tyle i w temacie. No i teraz jeszcze przejdziemy, jak to wygląda. Także tam widzieliście zwrot z tej inwestycji montażowej, takiej instalacji przez firmę, to było 8 lat, powiedzmy, że od 7 do 10, bo to zależy od profilu zużycia, od tego, czy właśnie w lato dużo zużywacie, czy też no, kiedy zużywacie, ile zapłacicie za tą instalację do tej firmy. Jak ja mówiłem o tym 8 kWp, czyli jeżeli powyżej 30 tysięcy, no ten zwrot będzie dłuższy, jeżeli poniżej 30, to ten zwrot będzie troszkę krótszy, tak? No i tyle w temacie. A teraz wróćmy do tego, jak wygląda montaż paneli samodzielnie i czy to się w ogóle opłaca i się spina. Chociaż na pierwszy rzut oka wiadomo, że powinno się spinać. Gdyby na przykład patrząc, że 8 lat zwraca nam się fotowoltaika montowana firmą, no to jak zamontujemy ją sami, no to powinno być taniej i zwrot szybszy. Czy tak będzie? Za chwilę zobaczymy. Na jakim przykładzie? Teraz troszeczkę przestawię kamerkę, żebyście tu znowu lepiej widzieli tablicę, bo jak to ktoś tam w komentarzu napisał, ja czasami wykładam kafelki na uniwersytecie, częściej je szoruję, a czasami wykładam tak po prostu na takiej wielkiej sali, auli, jakieś takie wykłady. Także zapraszam do oglądania. Za chwilkę policzymy, jak to się spina, gdybyśmy mieli takie dwie prawe ręce i potrafili to zamontować. Z tym, że jeszcze jedno, ja nie mam żalu ani pretensji do osób, które nie zamontuje samemu, bo jest wiele przypadków, że takie osoby po prostu nie chcą, nie chce im się, mają jakiś lęk wysokości, się boją i też tego nie zrobią, wtedy zamówią sobie firmę.
Ale ja uważam, że im więcej robimy własnymi rękoma, tym lepiej. Po prostu tak to wygląda. A teraz lecimy już tutaj przed tabliczkę. Czyli lecimy na przykładzie takiej samej instalacji 8 kW pika, tak? Przy zapotrzebowaniu domu na prąd w takiej ilości, czyli 5000 kWh, za które byśmy zapłacili, tak jak na tamtym filmie, 6000 zł. Ja liczę po złoty 20, ale tutaj ceny, one są, zależy ile po prostu prądu pobieracie. Tutaj szybciutko tak Wam wyjaśnię, o co chodzi. Na przykład niektórzy piszą do mnie, że co ty gadasz, jak u mnie jest po 2 zł, albo co ty gadasz, jak u mnie jest po 3 zł. To nie, to tak się nie liczy po prostu, bo to Wam wytłumaczę, bo to najczęściej jest na końcu faktury na dole, średnia cena za kilowatogodzinę, na przykład 2 zł. U mnie też chyba jakoś tak wychodzi, ale to nie jest prawdziwa cena, bo dlaczego tak na przykład jest to napisane? Szybciutko Wam tylko pokażę, o co chodzi. Na przykład opłat stałych macie na fakturze 20 zł. Widać? 20 zł. A w ciągu miesiąca wzięliście tylko jedną KWH, jedną kilowatogodzinę. Jaka średnia Wam tutaj wtedy wyjdzie na tej fakturze? 20 zł za kilowatogodzinę. Wszystko w temacie? Każdy chyba rozumie, dlaczego są te różne ceny na fakturach, że jeden ma 1 zł 15, drugi ma złoty 20, trzeci ma 4 zł na przykład. No i tak to jest od tego uzależnione. Im więcej bierzecie, tym ta średnia Wam potem po prostu spada coraz bardziej. No dobra, ale wracamy do tego. Instalacja 8 kW pika. Ja Wam wstawkę, zdjęcie tylko wstawię, nie będę robił tu przebitki, musiałbym z innego programu korzystać, więc wstawię Wam tylko zdjęcie takiej instalacji, ile kosztuje. Wrzuciłem w wyszukiwarkę takie hasło instalacja fotowoltaiczna 8 kW do samodzielnego montażu i wyskoczyło mi coś takiego, prawie że jako pierwsze z brzegu. Nie szukałem dalej, bo pewnie bym mógł znaleźć taniej, ale taka instalacja właśnie wyskoczyła, jaką teraz zobaczycie na tym obrazku. A więc jak widać niecałe 14 tysięcy, ale 8 kW pik na grunt, tak? 14 tysięcy złotych. Tyle kosztuje gotowiec. Wszystko macie tam, wszystko konkretnie macie. 14 tysięcy złotych na zwykłym falowniku sieciowym. Bo niektórzy mówią, że to ten. Ja osobiście nie wiem, czy teraz dobrze zakładać na falowniku sieciowym, czy od razu jednak dogadać się, trochę zapłacić więcej i zamontować ten falownik hybrydowy po to, żeby już potem, gdybyśmy na przykład zdecydowali się na ten magazyn energii, nie zmieniać falownika. No ale powiedzmy, że robimy na sieciówce zwykłej, czyli będziemy konsumowali i będziemy resztę wysyłali do sieci i sprzedawali, a nic nie magazynowali. Do tego kupujemy, co kupujemy? Boiler, podgrzewacz wody za 2000. Spokojnie taki sobie kupimy. Tak?
Czyli daje to nam 16 tysięcy. Nie wiem, muszę troszkę chyba przestawię kamerkę. Daje nam to 16 tysięcy złotych. Ale jako że... Kurczę, z nosa mi leci, czy co? Słuchajcie, ale że tutaj dostaniemy dofinansowanie podwyższone, dlatego że zamontowaliśmy ten magazyn ciepła, czyli tutaj minusujemy 7 tysięcy, bo... Kurczę, muszę przestawić chyba. Minusujemy 7 tysięcy, a tutaj dostaniemy połowę zwrotu kosztów kwalifikowanych, czyli połowę wartości, dostaniemy jeszcze minus 1000 zł. Tak? Czyli mamy 16 minus 8. Na gotowo taka instalacja wyniesie nas 8 tysięcy złotych. Co musimy jeszcze teraz zrobić? Czyli policzyć, kiedy nam się to zwróci, nie? Ja sobie tutaj już troszkę przejdę, tak? Czyli ogólnie 8 tysięcy. Nie będę znowu tutaj Wam pokazywał tych obliczeń, co wczoraj obliczałem, bo to jakby troszeczkę też bez sensu. Mogę znowu gdzieś się pomylić i będzie potem zaraz, że źle to policzyłem. Jestem w zasadzie pewien, że 40% z rachunku, 40% z rachunku, który płaciliście 6 tysięcy rocznie, tak jak tutaj widać, nie wiem z dalszej odległości dać, ale niech będzie, 6 tysięcy złotych rocznie płaciliście rachunek, to w tej chwili przy tylko samej autokonsumpcji, pamiętajcie, macie z 20-25% oszczędności, plus zawsze te 10-15% jeszcze oszczędzicie na tym, co wyślecie do sieci, później odkupicie oczywiście drożej, ale na tym troszkę też zaoszczędzicie, więc 40% z rachunku uważam, że można spokojnie, spokojnie. Wczoraj mówiłem 50, ale dzisiaj policzę już tylko 40% z rachunku tego z 6 tysięcy można zaoszczędzić. Ile nam daje oszczędności? 6 razy 4, 2400 zł. Gdzie Wam tutaj napisać? Nie będę pisał. 2400 zł daje nam to oszczędności rocznej. Koszt zakupu, no oczywiście trzeba jeszcze policzyć, że jakiegoś sąsiada, jakiegoś mechanika, elektryka zawołać, żeby pomogli Wam to zrobić, na koniec zrobić jakąś imprezę, grilla, coś do grilla, mięso, kiełbasę i coś do picia, nie? Wiadomo. No i te 2400 teraz, a tu mamy koszt tej instalacji. Niech ona będzie 9000, bo ta impreza będzie duża, fajna i wspaniała, a dla elektryka może będzie chciał jeszcze parę złotych, więc niech będzie 9000. Nie chcemy zrywać kartki, szkoda papieru z drugiej strony. 9000 złotych koszt takiej instalacji, 8 kWp montowanej samodzielnie. Oczywiście musimy też poczekać, liczyć się z tym, że zapłacimy wcześniej trochę więcej, ale później, wcześniej czy później dostaniemy ten zwrot z Dotacji w ramach programu Mój Prąd. Gdybyśmy dzisiaj się decydowali, to ten program istnieje do 20 grudnia, ale najprawdopodobniej będzie przedłużony, bo jeszcze tam zostało prawie chyba 300 milionów, czyli jeszcze jest sporo do wydatkowania, bo w tej chwili, no chyba, tak myślę, że tak będzie, nie wiem, zobaczymy, pożyjemy. No i teraz te 2400, zrobimy tutaj, może jeszcze tak, nie, no już nie będę, 9000 podzielić na 2400, to nam wychodzi ile? 4 lata. Max. Myślę, że w granicach 4 lat. Ja tutaj, czyli pamiętajcie, zwrot samodzielnie montowanej fotowoltaiki przy dzisiejszych cenach prądu, jak ile płacimy, przy cenach odkupu, ile dostajemy i przy 40% jak gdyby zaoszczędzeniu na rachunkach, to 4 lata i panele się nam zwracają. Oczywiście ja nie, pamiętajcie, nie namawiam nikogo, żeby instalowali. Ja uważam, że chcecie, zainstalujcie. Chcecie sami, chcecie przez firmę, nie chcecie, nie instalujcie. Pojedźcie sobie za te pieniądze, nie wiem, na wczasy, albo zróbcie sobie coś w domu innego, albo nie wiem, prezent jakiś kupcie dla żony, dziecka, nie wiem, no co tam sobie chcecie. Nikogo na to nie namawiam. Starałem się Wam tylko pokazać, jak to mniej więcej wygląda firmą, żeby nikt Wam nie wciskał kitu, że musicie zamontować magazyn energii, bo nie musicie, żeby nikt Wam nie wciskał kitu, że zamontowanie, instalacja firmą to 4-5 lat na przykład i zwrot. Nie, tak nigdy nie będzie, raczej chyba, żeby coś się w międzyczasie pozmieniało z cenami. Także normalnie, jeszcze raz, firmą 7, 8, 9, a może i 10 lat. Więcej może już nie, ale to też wszystko zależy od tego właśnie, jak będzie dalej, jak będą się kształtowały ceny zakupu, odkupu, jaka będzie sytuacja na świecie, w Polsce itp. itd. A przy samodzielnym montażu, samodzielnym, już policzyłem właśnie z tą imprezą, w granicach 4 lat. Decyzja oczywiście należy do każdego. Tutaj, jak ja Wam już troszkę chyba wspomniałem, lepiej by było jednak zamiast tych 14 tysięcy dołożyć parę złotych i zamontować falownik hybrydowy. Niech on by sobie już tam stał. Na takie czasy, kiedy może jednak zdecydujecie się na ten magazyn, że będziecie chcieli go. I niekoniecznie kupowali na przykład ten za 20 tysięcy czy za 30 tysięcy, tylko sobie sami zrobicie bez żadnych dotacji, bez niczego za 5. Tu jest tylko jedna uwaga, pamiętajcie, nie każdy falownik hybrydowy będzie współpracował z magazynem energii samoróbka, z samoróbką. Najczęściej w tej karcie katalogowej falownika hybrydowego jest napisane, z jakimi firmami albo z jakimi falownikami, jakich firm, przepraszam, magazynami energii, jakich firm ten falownik konkretny współpracuje. Także pamiętajcie, nie każdy falownik hybrydowy będzie współpracował z każdym magazynem, a już szczególnie z magazynem Ręcznie robionym, tymi rączkami, który wyjdzie Was 15 kWh, powiedzmy, zrobicie sobie za 5000 zł i nie trzeba wcale wywalać 20 czy 30 tysięcy, tylko że wtedy ta instalacja na falowniku hybrydowym będzie troszkę droższa. Ale to tyle w temacie. Także trzymajcie się, pozdrowionka i już jeszcze 2 dni czy 3 i lecimy do domu. A ja kończę wykład, bo jeszcze muszę trochę pomalować ściany. Zdrówka dużo. Bo ja chyba, nie wiem czy słyszeliście, ale troszkę się zakatarzyłem znowu. Jeszcze raz. Dużo zdrówka.